Dzień dobry, ja nazywam się Patryk Chrymak i jestem menadżerem warszawskiej kliniki Focus Clinic. Zapraszam Państwa na historię o tym, jak wyleczyliśmy strach, kompleksy oraz problem, czy stać mnie na te zęby. Krok po kroku wyjaśnię Państwu, jak wyglądała cała procedura, której koszt wynosił około 50 tysięcy złotych. To wszystko na przykładzie historii pana Andrzeja, który udowodnił, że nigdy nie jest za późno na nowy piękny uśmiech. Pan Andrzej zgłosił się do Focus Clinic, ponieważ był już zmęczony dyskomfortem, jaki towarzyszył mu w życiu codziennym. Przez lata zmagał się z brakami zębowymi oraz chorobami przyzębia. Motywacją dla pana Andrzeja była jego koleżanka pani Anna, która jakiś czas temu miała przeprowadzony u nas zabieg All on 4, czyli wszczepiliśmy pani 4 implanty w łuku górnym i 4 implanty w łuku dolnym. Kiedy pacjentka spotkała się z panem Andrzejem, opowiedziała o całym procesie leczenia. Wszystkie lęki, które pan Andrzej miał, odeszły w niepamięć i zdecydował się na przyjście do naszej kliniki, aby właśnie przeprowadzić taki zabieg. Pan Andrzej przyszedł do naszej kliniki zawstydzony i wycofany. Od lat borykał się z brakami w odcinkach bocznych, a z czasem problemy zaczęły dotykać również przednich zębów. Mianowicie u pana Andrzeja zdiagnozowano paradontozę. Utrata zęba, potem następnego. Ciało i psychika zaczynają cierpieć. Rozumiemy te problemy, dlatego by proces leczenia przebiegł sprawniej, opracowaliśmy w naszej klinice protokół indywidualnego leczenia stomatologicznego Focus System. Pozwala nam on na lepszy dobór metod leczenia, optymalizację czasową, a także kosztową. Pacjent na każdym etapie otrzymuje wsparcie przydzielonego opiekuna pacjenta. Pierwszym krokiem, jak zawsze u nas, była autorska diagnostyka 360. To nie jest zwykła konsultacja. To dogłębne badanie kliniczne i radiologiczne, które pozwala nam ocenić stan zębów, a przede wszystkim stan kości. Dzięki temu mogliśmy ustalić, że metoda All on 4 będzie idealnym rozwiązaniem dla pana Andrzeja. Następnie przygotowaliśmy spersonalizowany plan leczenia Focus Complex, w którym zawarliśmy wszystkie istotne informacje na temat planowanych zabiegów oraz koszta. A dlaczego lekarz prowadzący wybrał zabieg All on 4? Ponieważ jest to jedna z renomowanych, opatentowanych metod leczenia, które stosujemy w Focus Clinic do stałego uzupełnienia wszystkich braków zębowych. Polega ona na odbudowie całego łuku zębowego na zaledwie 4 implantach, które są strategicznie umieszczone w kości pod odpowiednim kątem, maksymalnie wykorzystując dostępną ilość. To rozwiązanie zapewnia stabilność, funkcjonalność i estetykę porównywalną z naturalnym uzębieniem i przy tym pozwala uniknąć skomplikowanej i długiej procedury przeszczepu kości. To także znacznie obniża koszty. Dzięki temu zamiast 70 tysięcy zmieściliśmy się w budżecie około 50 tysięcy złotych za górną szczękę, łącznie z tymczasowym mostem i pracami ostatecznymi. W przypadku pana Andrzeja ze względu na zaawansowaną paradontozę musieliśmy usunąć wszystkie zęby w łuku górnym.
Koszt etapu chirurgicznego wraz z diagnostyką i indywidualnym planem leczenia wyniósł 50 tysięcy złotych. Zaraz po zabiegu dr Natalia Matel zamontowała pacjentowi zęby tymczasowe. Są one bardzo estetyczne i wyglądają jak naturalne zęby. Dzięki temu, że posiadamy własne laboratorium protetyczne Perfect Lab, byliśmy w stanie w szybkim czasie przygotować takie zęby zaraz po zabiegu. W ramach opieki pozabiegowej zastosowaliśmy nowoczesną hiloterapię. Lekarz bądź asysta nakłada pacjentowi specjalną maskę na twarz, przez którą przepływa woda o temperaturze 0 stopni i łagodzi ból oraz obrzęki pozabiegowe. Po wygojeniu się implantów, około 4 miesiące od zabiegu chirurgicznego, zamontowaliśmy pacjentowi zęby ostateczne. To zwieńczenie tej metamorfozy, precyzja, dopasowanie kształtu i koloru. Cały zespół naszych techników w naszym wewnętrznym laboratorium Perfect Lab pracował, aby zęby pana Andrzeja były nie tylko estetyczne, ale w 100% funkcjonalne. Dzisiaj pan Andrzej ma nowe zęby i nową jakość życia. Podoba się sobie, nie zakrywa twarzy i uśmiecha się do każdego, kogo spotka na swojej drodze. Cała procedura od diagnostyki poprzez znieczulenie, usunięcie zębów, wszczepienie 4 implantów metodą All-on-4 oraz zamontowaniem pracy ostatecznej wykonanej w naszym laboratorium Perfect Lab, praca została wykonana z cyrkonu, zamknęliśmy się w kwocie 50 tysięcy złotych. Dokładnie wygląda to tak. Diagnostyka to koszt 350 zł. Znieczulenie komputerowe to koszt 100 zł. Usunięcie chorych zębów to koszt 800 zł. Wszczepienie implantów metodą All-on-4 to koszt 25 tysięcy złotych oraz zamontowanie zębów ostatecznych po wgojeniu się implantów w kość to również koszt 25 tysięcy złotych. Wszystkie wizyty kontrolne w naszej klinice są bezpłatne. Chcę podkreślić, że był to przypadek pana Andrzeja. Każdy pacjent otrzymuje od nas indywidualny plan leczenia według naszej autorskiej procedury Focus System. Jest to indywidualny system leczenia stomatologicznego. Każdy pacjent, przychodząc do nas na wizyty, wie od samego początku, jakie procedury trzeba wykonać, w jakim czasie, a co najważniejsze, jakie będą koszta. Więc nic takiego pacjenta nie zaskoczy. Jeśli jednak kwota ta wydaje się Państwu zbyt wysoka, przypomnę, że w naszej klinice współpracujemy z takimi firmami jak Mediraty oraz Confimo. Dzięki temu leczenie można spłacać w niskich, dostosowanych do możliwości ratach, nawet do 36 miesięcy. Jeśli Państwo również zmagają się z podobnymi problemami, nie odkładajcie tej decyzji. Zespół Focus Clinic jest gotowy, aby przeprowadzić i zaplanować Wasze zębowe rewolucje. Szybko, sprawnie i bezpiecznie. Zapewniamy spokojne i przemyślane leczenie stomatologiczne w preferowanych terminach. Zapraszamy do Focus Clinic, aby zaplanować Twoją zębową rewolucję. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku Zębowych Rewolucji.